Jeżeli chodzi o stopniowanie takiego ochładzania włosów, to pamiętajcie o tym, że rozpoczynamy od pierwszego kroku. Pierwszym krokiem bardzo dobrym jest już samo mycie. Tak przygotowaliśmy już włosy, włosy są umyte. Ten szampon również ma pigmenty niebieskie, jak i odżywka. Szampon oczywiście jest trochę delikatniejszy. Pewnie znacie takie rozwiązania, że są niebieskie szampony, które ochładzają włosy. Ciekawostką na pewno jest to, że linia Davroe nie ma substancji chemicznych. sto procent wegan, bardzo delikatne substancje. Produkt, który jest w środku, a dokładnie to składnik naturalny, kwiatek fiołka, który właśnie jest fioletowy, a więc bardzo ładnie ochładza nam włosy. Rozpoczęliśmy od szamponu i to jest ten najdelikatniejszy krok, to można również stosować w domu. Drugim krokiem, który możecie stosować w domu, jest odżywka. My teraz nakładamy ją na włosy i krok po kroku nakładamy sobie tak, aby ochłodzić troszeczkę kolor blondu. To są bardzo ciekawe rozwiązania, które fryzjerzy mogą zaproponować Wam w salonach fryzjerskich.